Witam Ciebie serdecznie. Dzisiaj A jak akwamaryn. Akwamaryn. Kamień szlachetny, odmiana berylu o barwie morskiej. Legenda głosi, że pochodzi ze skarbca zakochanej w ziemskim księciu nimfy morskiej. Został przez nią wyniesiony na brzeg w podarunku dla ukochanego. Sporządzano z niego amulety dla rybaków i żeglarzy. Uchodzi za kamień jasnowidzów i mistyków. To symbol miłości, przynoszący szczęście w małżeństwie. W naturze ma zabarwienie ciemnozielone lub ciemnoniebieskie. Szczególnie cenne i poszukiwane są akwamaryny błękitne. Pierwiastkiem, który nadaje taką barwę, jest żelazo. Większość akwamarynów po oszlifowaniu poddawana jest ogrzewaniu do temperatury czterysta do czterystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, pod wpływem której naturalnie zielony lub zielono-niebieski kamień zmienia barwę na niebieską. Jeśli chodzi o pielęgnację i środki ostrożności, trzeba pamiętać, aby akwamaryn czyścić pod bieżącą wodą, a raz na kilka tygodni położyć na kilka minut w nasłonecznionym miejscu w celu naładowania energią słoneczną. W ten sposób odzyska swój blask i właściwości. I tutaj taka uwaga, należy szczególnie uważać, gdyż kamień jest bardzo kruchy i delikatny. Akwamaryn nazwany jest kamieniem odwagi. Dodaje odwagi ludziom nieśmiałym, pomaga w wyrażaniu myśli i uczuć, wspiera asertywność, łagodzi strach i fobię, uspokaja, oddziaływuje na centrum komunikacji i relacji międzyludzkich, rozjaśnia umysł, pomaga przy rozwiązywaniu problemów, obdarza łagodnością, dobrymi emocjami, równowagą duchową, uwalnia od zazdrości i wówczas należy go nosić w okolicy serca. Sprzyja szczęściu i miłości, przynosi bogactwo i radość, wzmaga pewność siebie, usuwa stany depresyjne, ma właściwości rozluźniające. Doskonale działa na nabrzmiałe gruczoły. Energia akwamarynu pomaga w trwałych relacjach z innymi ludźmi, wpływa na pozytywne kontakty z otoczeniem, zwiększa samorefleksję, wspomaga zdolność do spostrzeżenia tego, że wszystkie wydarzenia mają swój sens lub prowadzą do jakiegoś celu. Wspiera spontaniczność, otwarcie na innych. Nadaje poczucie wolności, co wpływa na osiągnięcie upragnionego przez nas stanu zwykłego szczęścia.
Akwamaryn jest doskonałym kamieniem dla ludzi przeciążonych obowiązkami, przytłoczonych odpowiedzialnością, stresem. Szczególnie pomocny jest dla osób pracujących na stanowiskach, gdzie wymagana jest wciąż nowa wiedza i przyswajanie dużej ilości informacji. Dla naukowców, informatyków, menadżerów. Niezawodny dla osób, które często wygłaszają publiczne prezentacje, przemowy, prowadzą szkolenia. Energia akwamarynu pomaga w doprowadzeniu do końca wszelkich niedokończonych spraw, zadań, projektów. Ponadto akwamaryn łagodzi katar, alergiczne łzawienie oczu, alergie skórne, przeciwdziała zakażeniom i stanom zapalnym, obniża gorączkę, chroni przed chorobą morską, działa na bóle zębów, pieczenie i łzawienie oczu, łagodzi dolegliwości gardła, krtani, szyi, kręgosłupa. Zwiększa odporność organizmu na infekcje. Łagodzi dolegliwości neurologiczne i dróg oddechowych. Chroni przed reumatyzmem oraz bólami szyi. Uśmierza bóle głowy. Przeciwdziała chorobom wieńcowym serca. Wspomaga przy alergiach, uczuleniu. Leczy bronchit, katar. Idealny na czakram gardła, pozwala wyrazić to, co uznajemy za słuszne i prawdziwe. Uspokaja, łagodzi agresję, łagodzi strach i fobię. Wycisza. Wyrównuje pole elektromagnetyczne ciała. Rozwesela, przynosi bogactwo, jest gwarantem przyjaźni i sprawiedliwości. Daje dystans do kłopotów, przynosi nadzieję na lepsze czasy, wnosi jasność i światło. Rozjaśnia duszę, oczyszczając ją i przygotowując, by stała się kanałem uzdrawiającej siły i przekaźnikiem kosmicznej miłości. Pomaga otworzyć się na kontakt z naszym aniołem stróżem. W połączeniu z turkusem akwamaryn może być stosowany u osób jąkających się i mających kłopoty z wyrażaniem swoich emocji i myśli. Akwamaryn noszony nad splotem słonecznym ma działanie łagodzące i rozluźniające, na przykład przy bólach żołądka i wątroby. Dobrze jest położyć go na miejscu występowania nerwobóli. Dla wzmocnienia efektu należy przez kilka minut masować kamieniem bolesne miejsce.